Witamy serdecznie. Dziś mamy 27 dzień października 2021. Idźcie i głoście dobrą nowinę. Dobra nowina jest właśnie, że umarli nic nie wiedzą. Nie mamy się modlić za umarłych, tylko właśnie są w naszej pamięci, w naszym sercu. A modlimy się właśnie za żywych i do Boga żywego się modlimy, do Chrystusa. Bo jak ludzie właśnie świecą i modlą się do umarłych, to oni te duchy, te demony przyciągają do siebie. Że to Chrystus tak nie uczył. Jak tam oglądacie film Jezus z Nazaretu, czy to jest właśnie pokazane, że grobów nie czcimy. Który werset? Księga Kaznodziei Salomona, 5 werset.
Kaznodziei, 9 rozdział, 5 werset.
Wiedzą bowiem żywi, że muszą umrzeć, lecz umarli nic nie wiedzą. I już nie ma dla nich żadnej zapłaty, gdyż ich imię idzie w zapomnienie. Zarówno ich miłość, jak ich nienawiść, a także ich gorliwość dawno minęły i nigdy już nie mają udziału w niczym z tego, co się dzieje pod słońcem. Nuże więc, jedz radośnie swój chleb i pij w dobrym nastroju swoje wino, gdyż Bogu już dawno miłą jest ta twoja czynność. Noś zawsze białe szaty i na twojej głowie niech nie będzie braknie olejku. Używaj życia ze swoją ukochaną żoną po wszystkie dni twojego marnego bytowania, jakie ci dał pod słońcem, bo to jest twój udział w życiu i trudzie, jakie znosisz pod słońcem. Na co natknie się twoja ręka, abyś to zrobił? To zrób według swojej możności, bo w krainie umarłych, do której idziesz, nie ma ani działania, ani zamysłów, ani poznania, ani mądrości. I ponownie stwierdziłem pod słońcem, że nie najsłabszym przypada nagroda i nie najdzielniejszym zwycięstwo, najszybszym. Również nie najmędrsi zdobywają chleb, a najroztropniejsi bogactwo, ani najuczciejsi uznanie. Lecz że odpowiedni czas i przypadek Stawia o powodzeniu ich wszystkich.
Czyli czas i przypadek mamy, wszystko jest marnością, gonitwą za wiatrem i wszyscy, co umierają, idą do prochu ziemi albo ich spalą, czyli w parę, w pył się ten, ale Bóg zna myśli, tak jak mamy no, internet, komórki i tam jest program i można usunąć do śmieci, albo może ktoś to odnaleźć, to co w sieci nie ginie.
Czas i przypadek.
Także Chrystus może wskrzeszać, bo wskrzesił Łazarza na ziemi. Są dwa zmartwychwstania. My wskrzeszamy teraz Mateusz 10:8 w prawdzie Chrystusowej tylko. Zobacz na końcu Kaznodziei. Tu 7.
Wróci się proch do ziemi, tak jak nim był. Duch zaś wróci do Boga, który go dał.
Czyli duch, czyli jak Adam był stworzony z prochu ziemi, to był ożywiony dechem, iskrą, oddechem. Dech, dech i zdech, czyli samochód zdech, zgasnął. Tak samo człowiek ma iskrę życia i ten dech ostatni, płuca staną tak i później mózg umrze i wtedy wszystko umiera. Człowiek myśli, ten cały program umiera, przerywa się, ale jest zapisany w Księdze Życia Baranka, bo teraz ci, co uczą was, to tutaj Kaznodziei 9, 5 i 6.
Istnieje pewne zło, które widziałem pod słońcem, a jest nim pewien rodzaj pomyłki, która wychodzi od zwierzchności.
Od władzy, no.
Że głupców stawia się na wysokich stanowiskach, a zasobni w mądrość siedzą nisko.
No, czyli ta władza jest diabelska i Jakuba 5 rozdział od 1 do 6. Ci sprawiedliwi, Walek, który był u świadków Jehowy 17 lat, później chciał głosić Chrystusa, synek psychicznie go dobił, bo to syn zamorduje ojca, zabije, tak dalej. Walek już nie miał siły psychicznej, bo świadkowie mają miłość, rozkochają Jehową, a później zostawiają, a Chrystus cierpiał za nas rany i tylko Chrystus ma prawdziwą miłość i w Jego jest zbawienie, życie wieczne i pierwsze zmartwychwstanie, które my z Urszulką głosimy. I Łotr będzie w raju, bo raj będzie na ziemi, ale są dwa zmartwychwstania, dwa. I jest próba wiary, by oddzielić pszenicę od plew. I ta próba wiary teraz właśnie jest. No, covidek zrobili, że to jest ten ostatni Bóg covidek za pieniądze. On dużo pieniędzy potrzebuje, żeby uśmiercić ludzi. Chrystus za darmo wskrzesza i zaprawdę nas nienawidzą. 1 Jana 3,15. Mordują nas, nienawidzą, są mordercami, bo my przekazujemy prawdy Rzymian 8,36 i zabijają nas, czyli mordują. Chrystusa zamordowali fizycznie, włócznią bok mu przebili, ale Jana 8,44, że oni są dziećmi diabła.
Czyli ten naród wybrany, faryzeusze, Żydzi, którzy no nie uwierzyli w Chrystusa, prawdziwego króla Izraela, bo król Izraela przyszedł do Izraelitów, Jakub Izrael i tylko 11 uczniów było. Teraz 10 przykazań ma być w sercu, Hebrajczyków 8, 10 do 12, ja wszyscy, nikt nie będzie mówił poznaj prawdziwego Boga, żywego, Zbawiciela świata, Chrystusa Króla, ale wszyscy będą znać Chrystusa i już wtedy nie będziemy głosić, bo świadkowie Jehowy już nie głoszą, ale my dzisiaj wyszliśmy tam i stanęliśmy tam, gdzie świadkowie stali ze stojakami. No i ludzie nas widzą, ale nie ma chętnych do rozmowy, żeby prawdę przyjąć, żeby się łączyć w duchu prawdy, owoce ducha łączone z prawdą Chrystusa, bo jak prawdy Chrystusa nie ma, to owoce ducha nie pomogą nikomu. To jest udawana pokora, co świadkowie są wyszkoleni, uśmieszki, wszystko fałszywe, pobożne. I ten 8 milionów świadków Jehowy jakby się nawróciło do Chrystusa, bo oto dzień Chrystus jako słońce oświeci każdego. I teraz trzeba wyjść z ciemności zakłamania wszystkich religii, systemów, matryksów. No i tutaj poganie właśnie modlą się do trupów, żegnają się i to jest synagoga szatana. Tam nawet są wilki na tym kościele, budynku, którym tam Bóg nie mieszka, bo Bóg mieszka w naszych sercach, a Chrystus powiedział, zbóżcie tą świątynię, a w 3 dni odbuduję. Mówił o świątyni swego doskonałego ciała i prawdziwi czciciele Jana, 4 rozdział od 14, Samarytanka dostała wody żywej, do 24. Prawdziwi czciciele, takich szukamy, czczą Boga w duchu i w prawdzie i na każdym miejscu. Także nie mamy się modlić za umarłych. Walek, jeśli jest zapisany w Księdze Życia Baranka, objawienie 21-27, no to wszystko, Bóg ma swój czas i porządek. Tym Bogiem, co jest zmartwychwstaniem i życiem, jest Chrystus. I wszyscy są w Jego umyśle, w komputerze zapisani, tak? Czy, no. Znaczy to Chrystus wie, kto do Niego należy. Objawienie 21-27. I nie wejdzie do Niego nic nieczystego, nic, nikt, kto czyni obrzydliwość i kłamie. Tylko ci, którzy są zapisani w Księdze Życia Baranka. I tutaj 11, 22, 11. Kto czyni nieprawość, niech nadal czyni nieprawość.
Kto święty, niech nadal się
Kto brudzi, niech nadal się brudzi, a kto sprawiedliwy, nadal się usprawiedliwia.
usprawiedliwia.
Kto święty, niech nadal się uświęca. Czyli Hebrajczyków 10:38, poprzez wiarę, czy posłuszeństwo dla Chrystusa. Mamy być 100% posłuszni Chrystusowi, Jemu można zaufać, ale żadnemu człowiekowi jakoś nie da rady, bo...
Nie ma, ja chciałam przeczytać Mateusza 10, 8.
No.
Chorych uzdrawiajcie, umarłych wskrzeszajcie. No tego umarłego nie wskrzesimy,
Nie, to ksiądz raz nas tu zabił, że wskrzesiliśmy, kasa przypadła.
no tylko umarłych duchowo, bo nie mają tego ducha życia w sobie, tylko mają
No tutaj, tam co się modlą do umarłych, Łukasza 9:60, ty głoś Królestwo Boże, umarli nie grzebią umarłych.
trędowatych oczyszczajcie,
No z papierosów, różnych chorób umysłowych, trądów.
demony wyganiajcie.
Czy kłamliwe nauki z mózgu.
Darmo wzięliście, darmo dawajcie.
No, gdzie są pieniądze? Nie ma Boga, bo Chrystus nakarmi 5000, a teraz 5000 karmią. No i to jest impreza, święto dla 1 listopada, święto trupu, bo tylko jeden jest święty, objawienie 15:4, ty jedynie jesteś święty. Ja nie jestem święty i mój tata jest w moich myśle, w sercach, uczuciach, w przeżyciach, co mnie wychował, mój tata, którego uśmiercili w szpitalu.
Mój tata też.
No.
Ja też pamiętam o moim tacie, o mojej siostrze. O kim jeszcze o moim szwagrze. No jest.
Także takie rzeczy już są. Chrystus przyszedł w 1998 rok w duchu prawdy, w ciemności, w zakłamaniu, w nocy o północy. Mateusza 25, 6, 5, 6 werset, że wszystkie te panny zasnęły, zbory, bóżnice, synagogi, te co uczyły o Bogu. I teraz jest przebudzenie. I każdy będzie zastanowi się, czy ma tą oliwę, czy pójdzie kupić. Jak pójdzie kupić, będzie pukał i będzie za późno. Także dzisiaj, jeśli słyszycie, że Chrystus przyszedł w prawdzie, w naszym sercu i w umyśle. Hebrajczyków 4 rozdział, od 4 do 13. Dzisiaj. Także Mateusz 12, 28, że Chrystus mówi, Królestwo Boże już przyszło, że was zaskoczyło, bo On palcem Bożym wygania demony. A tamten naród wybrany, ci właśnie dzieci diabła. Jana 8,44, ci naród wybrany, milion Izraelitów, a to żydostwo, które teraz są syjoniści i oni właśnie robią to, depopulizację, śmiercionki, wszystko, ten całe pieniądze, te rządzenie przez te pieniądze, władza. To Chrystus daje nam właśnie spokój, prawdę, miłość, szacunek. No i do pokornych, ciszy posiądą ziemię. Mateusz 5,5, Psalm 37, 7, 9, tam, że ta ziemia tu ma być dla nas, dla pokornych. Objawienie 5, 10, że mamy królować na ziemi. Królować, czyli służyć, czyli Mateusz 20 rozdział, 25 do 28. Nie tak ma być między wami. No ta władza jest wszystko od diabła. Chrystus dopuścił, bo Łukasza 4,6, że szatan, diabeł mówi, daj pokłon, a dam ci to. A Chrystus mówi ci precz szatanie. I Chrystus na Golgocie właśnie zwyciężył diabła.
Ile jest?
12.
Dobrze, może.
Także dokonało się na Golgocie, czyli na drzewie zielonym to się działo. Nie na palu, nie na krzyżu. Łukasza 23, 31 i 43. Będziesz ze mną w raju. Dziś, 27 październik 2021. Ta firma umrze. W starości, w tych obrzędach, tradycjach i o tym mówi Słowo Boże. Co ksiądz całuje objawienie. 9 rozdział. Tu mamy 9. Trzymaj. I tu przekręć. Do przodu to jest 7, 9. Także ta firma 9 to jest jeszcze dalej.
I gdzie?
9:20. Werset tu.
Aha.
Oczytaj.
Pozostali ludzie, którzy nie zginęli od tych plag, nie odwrócili się od uczynków rąk swoich, nie przestając oddawać czci demonom. To właśnie jak teraz tak.
No teraz umarłym demonom. Diabły, demony ich uśmiercili i oni czczą tych trupów. I tam no umarli grzebią umarłych. To są ci umarli, nie mają ducha Chrystusowego. Rzymian 8:9.
Oraz bałwanom złotym i srebrnym, i spiżowym, i kamiennym, i drewnianym. Czyli tu chodzi o obrazy też, o figury, że czczą.
No i przecież to Chrystus i to korony mu nie założą, a Chrystus ma koronę, jest w niebie i w duchu prawdziwym czcimy Boga, Króla Ojca Emanuela, Zbawiciela naszych dusz i życia wiecznego.
Tak, które nie mogą ani widzieć, ani słyszeć, ani chodzić. I nie odwrócili się od zabójstw swoich, ani od swoich czarów. Czyli że jeden drugiego słowem morduje, nie?
No czarują, czarują i tutaj no już, no.
Zabójstwo, kłamią. Ani od wszeteczeństwa swego, ani od kradzieży swoich.
No i 15, że Bóg ma swój czas i do tego doprowadzicie, że będziecie prosić o śmierć, bo prawda sama wyjdzie, bo iskra idzie z Polski 9:6 i my na siłę nie możemy, bo Chrystus jeśli nie pociągnie Ojciec Chrystus z nieba, który do nas, żeby nas łączyć Jego prawdą, to iskra z Polski i właśnie mamy się łączyć w ogień prawdy. Ogniki mamy oświecać jako uczniowie Chrystusa i przekazywać Jego prawdy, bo Chrystus jest nad nami, Mateusz 23, 8-12. Tylko Chrystus jest prawdziwym Ojcem, Królem, Nauczycielem, Zbawicielem. Emanuel, Bóg z nami, błogosławimy.
Bóg z nami.